Nuda, nuda, nuda.
Czekamy na autobus, debilu, co mówisz, że nuda?
Łe, nie krzycz na mnie, łe.
Upośledzony jesteś!
A wąchaj zbieracz.
O ty!
Do szkoły, dzieciaki!
Dobra, ale nie drzyj mordy, naćpany zjebie!
Nie pyskuj, gówniarzu!
Nie no, no wszystko pozajmowane.
Ej, ustąp nam miejsca, ty stara babo! Jak ty się do starszych ludzi odzywasz, gówniarzu? Starszym to się ustępuje, a nie prosi dlatego w taki chamski sposób o ustąpienie.
Więc dlaczego my mamy wam ustępować?
Bo jestem stara i już, i nie pys... Młodzież w tych czasach jest niedorozwinięta i chamska.
Dobra, mamy jedno miejsce, ale jest nas trzech.
No to co?
No jak to co? No nie zmieścimy się!
A nie możemy tak przeciąć to siedzenie na trzy kawałki? Bo jest nas trzech i każdy usiądzie na jednym.
Jesteś debilem.
Serio? Jestem takim debilem, że nawet nie wiedziałem, że nim jestem.
No co jest? Dlaczego nie da rady tych drzwi otworzyć? A, dzisiaj jest sobota i szkoła jest zamknięta!
Ej, czyli to oznacza, że przyszliśmy tyle trudu na darmo?
Kurwa!